A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co Rajmund robił w lokalnym burdelu, czamu unkel Rajmunda był we sali i jak wszystkich zaskoczy ślepy grzyb. Zapraszam. Siemano, tutaj Rajmund. I dzisiej bydymy we mieście, kaj sōm chałpy na drzewach. Mōm nadzieja, że jeszcze dzisiej zdobędziymy kolejnõ ôdznaka, czyli już szōstõ. Może dzisiej chycimy tego Absoluta, co ôstatnio mi sie tak spodoboł. Ale najpierw poszterujymy ôkolicznych chadziajōw.
Wiesz, że istnieją Pokemony, które ewoluują, jak się z nimi wymienisz? Żech tak słyszoł.
Chopie, z tobōm to bych sie nawet płynami ustrojowymi sie niy wymiynił. Dobra, idymy dalej, co tu?
Te życie na drzewach je fest gryfne, ale nam robale włażōm bez ôkna. Można sie nażreć strachu.
Chopie, jakbyś żar te robale, to byś niy musioł sie nażreć strachu, ja? Dobra, włazimy tukej. Pierōn, ale tu je bida, te, wy mŏcie ino jedyn szrank, te. Abo to je byfyj, co to je? Nic, niy ma kōntaktu, te, łysy.
Myśmy się zgodnie z naturą przystosowali.
No patrząc na twoja glaca, no to żeś rzeczywiście naturalnie wyłysioł.
Jŏ je za naturą, czyli moja baba na emeryce, a mi włosy wypadły z tego stresu. Ale przynajmniej chałka mōmy.
Chopie, ty jest biedny synek, powiem ci. Czamu żeś se takõ baba wziōł? Te, frela, ty żeś ôczadziało?
Ej, ta chałpa je świetnŏ. Kaj niy pōjda, to moga se haziel zrobić.
Pierōna, niy dziwiã sie, że tyn chop mŏ glaca. Zigazon, puf. O jerōna, ale sro, rzeczywiście, chopie, tyn. Jerōna, wy sie niy boicie, że ktoś wam wlezie do tej chaty? Jerōna, jak jŏ tu spadna. Dejcie tak po gorzole ciś po tym. Dzień dobry, co tu macie do sprzedaniu?
Witamy, czym mogę ci służyć?
O pierōna, te. Jerōna, to je najbiydniejsza Ikea, jakich widzioł. To je krzesło, jeszcze krzesło, jeszcze inne krzesło, niedogotowane. O, a jest niewygodne? A niy, to je ceglane krzesło, dobra, je ôbozowe abo je twarde, no świetne. Jo, a za te krzesła to coś czuja, że będziesz siedzieć. <laughs> Dobra, a ty co mŏsz do sprzedaniu? A, widzã, że mŏsz to samo, ale biurka, dobra. Dobra, wyłazimy z lokalnej Ikei. To co, idymy do sali. Te, kurde, co je? Jerōna, ja sie ô luft ubijōm. Coś niewidzialnego stoi ci na drodze. Jerōna, wiedział, żeby tego absyntu niy pić. To jest pierōna. Te, Andrzej.
Ty, słuchaj, widziałem gigantycznego Pokemona. Chodzi na rajza 113.
Ty, to było 131.
A tak przy okazji dupisz swajczonym grillem. Żeś na wulkanie był.
Chopie, ty mie nawet niy wnerwiej, te. Niy, ôn mie wnerwiōł. Ty co tam?
No tak, leć, mój ptaku.
O, co jest, kurde? Co to było?
Będąc blisko z nim, mogę obejrzeć, jak jego ptak odlatuje.
Niy, pierōna, to lokalny burdel, niy idziemy tu.
Miałem iść do sali, ale jakiś pierōn blokuje drogi niewidzialny.
Pierōna, to ty też żeś to żarła. Dobra, idymy dalej, te, no, co tu sie dzieje? Co to jest za miasto, ty?
Wiesz, czemu ze sobą noszę parazol?
Bo żeś była na otwarciu, ja? Dama Clarissa chce sie ciulać. Te, dziołcha, co tam z parazolem, jakie ty mŏsz gumioki? O jerōna, i te pierōńskie kwiŏtki. I ta wodna kula do kryngli. Dobra, cisnymy dalej. O niy, to sōm te srogie chaszcze. Ale tu mōmy drzewa, ja? No to idziemy. Te, tu nic niy ma, pierōna, ôcyganili mie. Pierōna, tak loło, to mogliby tu grzyby być, bych se polŏz na grzyby. O niy. Jerōna, jedyn ôdcinek spokoju.
A to tyś jest Rajmund, pamiyntŏsz nos?
Niy, wiysz co, ciulłech sie w łeb i mōm Alzheimera.
Pokaż nam, jaki żeś je silny.
Ta para paciulokōw chce sie ciulać. No żeż w pierōnę, Sztrōmfafik, weź to posztrōmuj, a tu ci powera dajemy. Dowej, kopej te magnesy. Tak jest.
O, to było świetne pranie. Nagrałeś to?
Jo, a powiedz mi, kaj ty do szpitala idziesz, że cię tak szybko poskładali?
Haj! Pamiętasz? To żeś powiedział, żeś był ostatnio na haju.
Jucha, ja z tobą już sie niy byda wadził.
Nigdy nie zapomnimy takich rzeczy.
Ja myślę, że ty jest policyjōm i chcesz mnie wrobić.
Chciałbyś ponownie udzielić wywiadu?
Ja znowu was zgasza jak pety. Dowej, szukōmy, jadymy z nimi. Koniec edycji, ja ci dōm koniec edycji. Szukōmy, czekej. Coś ô mowa. O, widza, że ci z buta coś sprzedōm. Dobra, czyli zarŏz ci takigo buta sprzedam lepa, że ci niy bydzie.
Tak, idealne podsumowanie. To będzie świetny reportaż. Jest szansa dla Szympasa, że cię ludzie obejrzą.
Pierōna, jeszcze mnie za przemoc zawrzōm. Dobra, i łazimy po krzokach, może coś tu będzie ciekawego. Prodiż, świetnie. Pierōna, tu też niy moga zejść z tych krzokōw.
Mój Pokemon jest silny.
Te, no chyba pitnōł, wiysz? Pan ptokōw Robert chce sie ciulać. Jerōna, co to je za niebieski grzyb? Jerōna, to je wata cukrowa z ôdpustu, te.
Mój Pokemon był silniejszy.
Ja, jak żeś go wciepnōł do bębna, to był silniejszy.
To ja cię zaraz zarejestruję.
Ja cię zarejestruję zaraz w sądzie karnym. Jerōna, bydōm mi tam torbić takie fleki. O, Steven, te. Te, słuchej, kaj je sztrōm? Rajmund, cześć. Trocha czasu minęło. Chyba upłynęło, niy? Bardzij. Jest coś, czego nie widać. Ja, to je alkoholizm starego, ale nad tym problemem użyja tego pierōństwa. Albo nie, ci po prostu pokaża. Rajmund, czy twoje Pokemony są gotowe do walki? Z gorzŏłōm zawsze. Rajmund, pokaż mi swoją prawdziwą siłę. Niy, chopie, niy biorę na klata nic, kto na to? Steven użył skanera Devon. Niewidzialny Pokemon stał się widzialny. Jerōna, co to jest? Dzika klepaczka chce sie ciulać. Ale żech już to widzioł, co to je. Ślepy grzyb, dowej, jedziesz. Abo chytōmy to, czekej, chytōmy klepaczka, dowej.
O, wychyć sie. Tak jest, mōmy klepaczka. Dobra, jego nazwiymy Frostpunka. Chociaż w sumie ôn sie pojawia i znikŏ jak mōj stary. To bydzie mōj stary.
Powiem ci, że sie fajnie pieresz. Twoje Pokemony fest dorosły.
Ja, jedyn nawet mŏ basior piwny.
Wiesz co, dōm ci tyn skaner Devolai. Słuchej mie, Rajmund. Byłech na chwilę w gymie. Terŏz cisna do siebie do chaty. Czuję, że sie jeszcze spotkōmy. Widzę nos walczących ramię w ramię.
Ale jŏ żŏdnyj ramy niy mōm, co ty dupcysz? Te, co je, pierōna? Fto go wziōn? Ô co chodzi? Dobra, moi kochani, cisnymy sam do sali. Tylko po co ôn bōł w tyj sali, tyn Steven tam? Czekej, tu mie zaś blokuje tyn pierōn. Dŏwej skaner Devola i pokaż mi to. Te, ôn w krzoki polaz. Pocis choby Pikachu ôstatnio w ôdcinku. No to elegancko. Dobra, włazimy. Pierōna, co to je? Pierōna, co jŏ, po czym jŏ łaża? Co to je za kejza, te? Co to za kloce sōm zamiast ścian?
Ej, jak tam, kandydacie na mistrza, Rajmund?
Chopie, mōm na imiã Rajmund, a niy kandydat.
Wiesz, że liderka je mistrzyniōm ptŏkōw latających?
Ja myślałem, że niy latających, takie pingwiny.
Czeka na tyłach sali, wiesz? Za ôbrotowymi drzwiami.
Kaj ty tu widzisz drzwi, chopie?
No do roboty.
Dobra, pierōna, te, jakij roboty, chopie, ty żeś mie nawet niy wynajōn. Co to je, kurde mol?
Niech olśni cię elegancja.
Pierōna, czy tu sōm wszyscy ciepli?
Uczyła mnie sama Winowa.
A, to jŏ chyba wiym, fto tu je winowajcōm. <laughs> Fanka ptŏkōw Jared i Ashley Cole chce sie ciulać. Tyś niy je Redem, Red je w poprzednij serii, co ty dupcysz? No niy, wata cukrowo. O niy, to je tyn wymarły dinozaur. Pierōńskie łamigłówki, kurka, flak, jak mōm to przeleźć? Niy, niy tak, czekej, musza iść tu. No niy, znowu dwōch na jednego.
Miłośnicy ptŏkōw wyciągają je po 22. Jako mój członek.
Ty, jŏ niy chcã twojego członka ôglōndać. Pierōnie, to sōm nojdziwniejsi gołębiorze, jakie żech widzioł. Tak jest, Sztrōmfafik. Iskra, Opole. Ja, iskrę. Dobra, wiymy. O niy, to je tyn połykacz. Pierōna, żeby pelikan mioł takõ świnkã, to je dziwne. Pierōna, jŏ lubia gołębiorze, ale ci sōm fest dziwni. Pierōna, musza tu łazić tam i nazŏd. Fto to wymyślił? A, to je ta baba. Te, dziołcha, co ty mŏsz na sobie?
Jestem Winona. Stała się jednością z ptakami.
Czyli burdel prowadzisz.
Jezek jest majstrem ptŏkōw i gołębiorzy. Dawaj, ciulōmy sie.
Liderka Winona chce sie ciulać. No, dziołcha, jak tak kukōm na ciebie, to niy jedyn mōg ôdlecieć, hehe. Sztrōmfafik iskrōm wszystko rozwali. Jerōna, co to je? To wyglōndŏ jak mietła Gimbus 2000. Dowej, Zigazon. No niy, to sie leczy. Te pierōńskie liście. No niy, i ptŏko świnka. Dowej, Zigazon. Dobra, ślepy grzyb, dawno żeś niy groł. Więc jedziemy. Chowej, dary losu, tak jest, ślepy grzyb prōbuje zabrać ze sobōm swojego wroga. O pierōna, ślepy grzyb go pokonoł.
No niy, jŏ tak je fankōm ptŏkōw, a ty mie grzybym rozwaliłeś.
Jo, bo jŏ mōm talent.
Pierōna, drugo przegrano, ale drugij maszyny do sztrōmu niy mōm, to ci niy dōm.
Rajmund dostoł ôznaka piōra.
Wiysz, teroz bydziesz mōg furgać. Tu mŏsz jeszcze gyszynk ôde mie.
Rajmund włożył WD-40 do kieszyni.
Tutaj to zawiyrało asa powietrza.
Ty, a niy, jŏ wolã Jokera. A ty, ale ty to żeś gŏdoł ô sztrōmie.
No jŏ bōł taki siwy przed tobōm. Tyś mie pokonoł i wziōn ôde mie maszyna. Bo mi jōm z laboratorium przinieśli.
No pierōna, już żech prawie mioł ta maszyna, ty.
Podobno pociś do swojij chałpy, ale ôn kajś na wyspach miyszkŏ, wiysz? To teroz możesz furgać, to tam ciś.
Pierōna. Dobra, moi drodzy, teroz wiymy, fto mŏ ta maszyna. Musimy tego siwego pierōna chycić. Odwiedziliśmy już gołębiorze, więc cisnymy dalij. Oczywiście dejcie szłapa w gōra i subskrypcja. A w komentarzu możecie napisać, jakiego znŏcie jeszcze innego siwego bajerōnta ôprōcz tego pierōna. Dzięki jeszcze raz za uwaga i do nastympnego.